Siemaneczko wszystkim, ja jestem Kowarek, witam Was w to wrześniowe popołudnie. Dzisiaj jest szóstego września, ja miałem w końcu czas, żeby nagrać, no powiedzmy, że takiego vloga informacyjnego. Dlaczego widzicie teraz mnie? No, będę starał się wyjaśnić. Otóż doszedłem do wniosku, że na kanale są potrzebne jakieś zmiany. No ale zanim przejdziemy do tego, to przede wszystkim najważniejszą rzeczą chciałbym Wam podziękować za pięćset subskrypcji. No mam nadzieję, że jeszcze jest, nikt nie kliknął e, odsubskrybowania. I w tej chwili mam nadzieję, że jest pięćset jeden, tak jak e, miało to miejsce wczoraj, bo nie sprawdzałem, jak ma się sprawa dzisiaj. W każdym bądź razie no, mam nadzieję, że ponad pięćset subskrypcji cały czas jest. E, specjala na pięćset osób nie będzie, jest ten film e, informujący. I chciałbym Wam jeszcze raz serdecznie podziękować. No musicie wybaczyć mi, jeżeli będę się motał. Otóż jednak nagrywanie bitewek z wota i ich komentowanie jest dużo prostsze niż patrzenie się w obiektyw aparatu i, i mówienie do Was. Ja oczywiście nie mam żadnego scenariusza, nie lubię tego robić. Choćbym miał się motać, wolę powiedzieć Wam to, co myślę w danej chwili, a nie to, co sobie tam przygotowałem na kartce. Także jeszcze raz Wam dziękuję za, za pięćset subów i mam nadzieję, że będzie nas cały czas więcej przybywało, bo zdałem sobie sprawę z paru rzeczy. Otóż najważniejszą rzeczą chyba, jaką sam zauważyłem na kanale, no to pojawiła się taka troszeczkę monotoniczność. Od ostatniego czasu wrzucam w zasadzie tylko powtórki i ewentualnie swoje bitwy. I mi się to też za bardzo nie podoba, bo nie chcę, żeby wiało nudą na kanale, więc tutaj na pewno, jeżeli o to chodzi, no nie powinienem się bujać w ogóle. Jeżeli o to chodzi, no to na pewno to zmienimy. Na pewno powrócą informacje, powrócą newsy. Tylko wiecie, to też jest na zasadzie, że nie będę wgrywał newsa o, o byle czym. Jeżeli będzie to coś nieistot-, nieistotnego, to po prostu nie będę tego wgrywał. Ale wiadomo, jakieś takie, wiadomo, nowe czołgi, rozpiska aktualizacji, co tam ciekawego będzie, no to, to na pewno takie informacje się na kanale pojawią. No, więc tutaj od razu zacząłem temat wota, co się zmieni. Co dalej? Na pewno pojawią się szczegółowe informacje odnośnie aktualizacji. Będę pobierał sobie serwer testowy i będę sprawdzał, co tam nowego, będę oceniał, czy to jest dobrze, czy też źle. Mam nadzieję, że wy, i wy będziecie oceniali razem ze mną w komentarzach i stworzymy jakąś taką fajną dyskusję na ten temat, a będzie okazja, ponieważ dzisiaj bodajże startuje aktualizacja jeden sześć jeden, no ale to nie o tym dzisiaj. Co dalej tam ciekawego? Na pewno pojawi się seria już na dniach Nie wiem jak nazwać, szczerze powiedziawszy, będzie po prostu co Kowarek ma w garażu. To jest seria, do której już się zabieram. Wydaje mi się, że mam kilka czołgów, które, którymi chciałbym się z wami pochwalić. A będziemy zaczynali od tieru pierwszego, więc no będzie zabawnie. I seria, już powiem wam teraz, będzie polegała po prostu na tym, że będzie, będziemy rozgrywali około dwie bitewki danym czołgiem, plus do tego opowiem jeszcze historię związaną z tym czołgiem, dlaczego ją kupiłem, jeżeli dobrze będę pamiętał oczywiście, bo kłamał nie będę, i, wyda-, i w taki sposób poprowadzimy sobie tę serię, a wydaje mi się, że będzie trwała uła, jeszcze trochę, więc no o to nie musicie się obawiać. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o WOTA, powiedziałem wszystko. Nie, jeszcze nie. Chciałbym ogólnie, jeżeli będą jakieś mistrzostwa WOTA, chciałbym przede wszystkim zrobić swój komentarz. Czuję się w tym dosyć nieźle, wydaje mi się, że pojęcie jakieś tam mam, więc jeżeli będą jakieś mistrzostwa transmitowane czy coś, no to na pewno będą pojawiały się streamy, a potem najprawdopodobniej reuploady tych streamów na kanał z moim komentarzem, jeżeli będą jakieś tam mistrzostwa, mistrzostwa WOTA, czy jakieś tam turnieje, wiadomo, się odbywały, więc chętnie będę to komentował. Bo zauważyłem, że nie jest wcale dużo takich osób, które się tym zajmują. Dobra, kolejną rzeczą, którą chciałbym poruszyć po prostu jest jeszcze... Zdaję sobie sprawę z tego, że <laughs> ludzie najprawdopodobniej dzielą się na dwie, jak nie trzy grupy. Są ludzie, którzy kochają WOTA i są ludzie, którzy kochają War Thundera. I wiecie, co to zwiastuje już, możecie się domyślać. Otóż na pewno będą się pojawiały materiały z gry War Thunder. I zdaję sobie sprawę, że pierwsze kilkanaście odcinków, jakie wgram, to będzie po prostu masakra, jeżeli chodzi i o mój komentarz, i o moją rozgrywkę, dlatego że ja w War Thundera zagrałem pięć minut na P S cztery i takie mam doświadczenie z tą grą, więc no zabawnie będzie na pewno, ale zdaję sobie sprawę, że e, są fani jednej gry i drugiej. Ja na pewno się nie będę robił tego z przymusu, bo wydaje mi się, że to będzie naprawdę ciekawe doświadczenie, zupełnie inne, jeżeli chodzi o e, WOTA, więc na pewno materiały z War Thundera będą się pojawiały. Tylko chciałbym, żebyście wiedzieli o tym, że jednak wiadomo, WOT jest grą przewodnią tego kanału, więc najwięcej materiału będzie się pojawiało oczywiście z World of Tanks, więc żeby była tutaj jasność. Trzecią chyba i ostatnią sprawą, jaka zajdzie na zmiana na kanale, no to jest jeszcze pojawienie się serii z innych gier, ale jest to, że tak powiem, troszeczkę odległa, znaczy może nie odległa, to jest bliska przyszłość, ponieważ są gry...
Ponieważ są gry, które chciałbym, yy, chciałbym sobie popykać. Yy, mało jest gier, które zatrzymują mnie po prostu na dłużej, yy, dlatego nie wrzucam ich na kanał. Chociażby Kurzweil nagrało mi się e, dosyć spoczko, no ale no nie będę ukrywał, trochę mało kontentu i mi się znudziło. Yy, grą, którą na pewno będę Wam pokazywał, to jest gra Caliber, yy, którą może widzieliście, może nie. Yy, jeżeli nie widzieliście, to być może teraz widzicie yy, jej zwiastun albo kawałek gameplayu. No jest to dosyć, to jest to taktyczna strzelanka trzecioosobowa, ja takie klimaty bardzo lubię i ona jest no powiewem takiej świeżości, jeżeli chodzi o rynek, bo tam gdzieś mamy Counter-Strike'a, mamy, mamy gdzieś Rainbow Six Siege, a ja do tych gier tak na dwa razy, więc y, będę cierpliwie czekał, aż wyjdą jakieś y, zamknięte testy beta Caliber albo open beta, no bo gra będzie na pewno free to play, więc na to, no, że tak powiem, nie mogę się doczekać. A drugą grą, którą na pewno też ujrzycie na kanale, jest to jest gra Lost Ark. Jest to, no pewnie wszyscy o niej już słyszeliście, jest to, jest to hack and slash, ma być to pogromca wszystkich hack and slashów, jakie istnieją. Dlaczego o tym mówię? No dlatego, że dzisiaj wystartowały, nie dzisiaj, niedługo, przepraszam, startują zamknięte beta testy w Rosji, więc no bliziutko już tutaj Europy naszej, zacieram rączki i na pewno na streamach i na kanale pojawią się odpowiednie materiały. Zdaję sobie sprawę, że ten film mógł być troszeczkę zagmatwany. Jeżeli czegoś nie zrozumieliście, to zapraszam do sekcji komentarzy. Ja oczywiście to opiszę. Nie mam za bardzo doświadczenia do mówienia przed kamerą w ten oto sposób, bez, bez jakiejś tam gry i podstawki, więc chętnie odpowiem, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania. Ja bym chciał oczywiście jeszcze raz podziękować za te pięćset subskrypcji. Dla mnie to jest niezły kamień milowy i chcę, żebyście wiedzieli, że to jest w zasadzie kanał Kowarek dwa zero, więc no ruszamy, ruszamy z kopyta i no mam nadzieję, że, przyciąg- że będziecie chętnie zaglądali na mój kanał i jak jeżeli będziecie chcieli, bądź też nie, zostawiali łapeczkę w górę bądź w dół i zostawicie jakiś tam komentarz. Więc no w tym materiale to by było na tyle. Jeżeli Wam się spodobało, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, o zostawieniu komentarza oraz zasubskrybujcie kanał, by być zawsze, zawsze na bieżąco. Jeszcze raz dziękuję Wam za pięćset subskrypcji. Żegnam się z Wami. Do następnego razu. Cześć!